Witamy Państwa w Niezbędniku Zamawiającego.
A dzisiejszy odcinek o tym, że system e-zamawiający pamięta o Waszych zobowiązaniach wobec platformy rządowej e-zamówienia. Pomówimy dzisiaj o integracjach i o tym, jak to platforma e-zamawiający jest połączona z systemem e-zamówienia.
Na początku ważna informacja. E-zamawiający jako jedyna platforma jest w tak szerokim obszarze zintegrowana z platformą rządową. Zaczynamy swoją pracę od planowania. Tak więc naszą integrację z e-zamówieniami również zaczynamy od planowania. Dzięki jednej akcji mogą Państwo przekazać cały plan zamówień publicznych przygotowany w systemie e-zamawiający do platformy rządowej e-zamówienia. Dzięki czemu w platformie rządowej znajduje się obowiązkowy do opublikowania plan, a w systemie e-zamówienia mogą Państwo kontrolować realizowany budżet.
Dalej lecimy do postępowań. Obowiązek opublikowania ogłoszenia o zamówieniu na Państwu spoczywa, więc platforma e-zamawiający Wam w tym pomaga. Z poziomu systemu możecie sobie przygotować ogłoszenie o zamówieniu, uzupełnić wszystkie sekcje, a wręcz można powiedzieć, że system Wam w tym pomaga, bo część tych sekcji uzupełnia i po uzupełnieniu, po zapisaniu możecie przesłać to ogłoszenie do platformy e-zamówienia, gdzie ono będzie już tam gotowe i opublikowane.
No tak, no ale jeszcze jedna ważna rzecz, prócz ogłoszenia.
Jest jeszcze postępowanie, racja. Postępowanie również z automatu rejestruje się na platformie e-zamówienia, kiedy to wysyłacie do tej platformy ogłoszenie. W postępowaniu mogą zajść zmiany. Możecie zmienić na przykład termin składania ofert, no i wtedy trzeba opublikować ogłoszenie o zmianie zamówienia. W tym przypadku system pomaga Wam nawet jeszcze bardziej, ponieważ jeżeli dokonacie zmian w platformie zamawiający, na przykład zmienicie ten termin, to platforma wygeneruje Wam automatycznie ogłoszenie o zmianie, a Wy tylko jednym kliknięciem możecie to wysłać do platformy rządowej.
Dokładnie tak. Na sam koniec pracy, a dokładniej na koniec roku, do przygotowania jest sprawozdanie roczne. Dzięki temu, że jesteśmy zintegrowani z systemem e-zamówienia, w większości sprawozdanie jest już gotowe. Wystarczy uzupełnić tylko kilka informacji, których system e-zamawiający nie zebrał podczas całego roku Państwa pracy, a na samym końcu kliknij wyślij. Działa to podobnie, co wysłanie ogłoszenia w postępowaniu.
Zainteresowani? No to zapraszamy do kontaktu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.